Proszę Państwa, znaczy ja jestem zdumiony, ponieważ jak Państwo pamiętacie, funkcjonuję na niwie samorządowej od 1998 roku, bodaj byłem najmłodszym radnym wybranym w historii samorządu. I kiedy nie byłem prezydentem, kiedy oczywiście w którymś momencie swojej działalności publicznej zgłaszałem takie aspiracje, ówczesna władza jedyną formę konkurencji na rynku demokracji lokalnej, którą preferowała ówczesna władza, to była kampania pomówień. Jeśli Państwo zadacie sobie troszeczkę trudu i sprawdzicie, jakie w historii kampanii prezydenckiej w Tarnobrzegu toczyły się sprawy w trybie wyborczym, czyli tych sądów tak zwanych 24-godzinnych, to oba dotyczyły niefrasobliwości ze strony samego Jana Dziubińskiego lub jego współpracowników, w których, krótko mówiąc, to już wrosło w pejzaż, że moi konkurenci, akurat uosabiani z tego obozu, nie potrafią dyskutować na programy, na określone kwestie,
Panie prezydencie, przepraszam, ja nie wiem, z którego obozu jest pan Tomasz Jędrek, ale zarzut padł konkretnie pod pańskim adresem.
ale pozwoli mi pani.
I chciałabym wiedzieć, z jakiej odpowiedzieć na to pytanie.
Ja też bym chciał móc się pani Wiolo do końca wysłowić. Drodzy Państwo, ponieważ to nie może być tak, że ktoś przypisuje bezkarnie komuś jakieś cechy charakteru czy sytuacje, w których opinia publiczna ma być, do których opinia publiczna ma być przekonana. Więc chciałbym przypomnieć, drodzy Państwo, że w roku tymi samymi metodami, które stosuje jeden z kandydatów, czekam, kiedy zaproponuje jakąś konkretne rozwiązanie i konkretną ofertę, bo to, że powiedzmy ma słabą pamięć i na konferencjach prasowych po 2 minutach się zacina i musi sobie przypomnieć, co miał na kartce napisane, to już Państwo się przekonali na tej konferencji i na poprzedniej. Warto również, Pani Wiolo, jeśli Pani jest obserwatorem wydarzeń toczącej się kampanii, zwrócić uwagę, że jeśli ktoś obiecuje niższe podatki na obszarze potencjalnie zwolnionych z tych podatków, tak jak była pierwsza konferencja, to wykazuje się daleko idącą indolencją, jeśli chodzi o wiedzę, ponieważ nie można przedsiębiorcy, inwestora, który może skorzystać z możliwości zwolnienia z podatków na terenie obszaru Tarnobrzeskiej Specjalnej Strefy Ekonomicznej i Tarnobrzeskiego Parku Przemysłowo-Technologicznego, obiecywać coś, co jest absurdem w tym konkretnym przypadku. I wracając, drodzy Państwo, specjalnie sobie odszukałem w roku 2010 i naprawdę nie ucieknę od tematu, wrócę do zasadniczej kwestii.
Nie, chciałabym tylko po prostu odpowiedzieć, znaczy odpowiedź na pytanie.
Wrócę do zasadniczej kwestii. 2 grudnia 2010 roku, ponieważ Ten taki wyjątkowo nieuczciwy, nierzetelny, kłamliwy, no wydawnictwo, taka gazetka, kiedyś wydawano też takie różne gazetki. Jej prekursorem była gazetka wyborcza z kampanii 2010 roku. I wówczas za tą gazetkę ówczesny pełnomocnik Komitetu Wyborczego Wyborców Tarnobrzeskiego Porozumienia Prawicy musiał się w sądzie wstydzić. A ponieważ ówcześni ludzie sprawujący władzę w mieście to nie byli ludzie honoru, w związku z tym sąd postanowił w trybie ordynacji wyborczej nakazać Komitetowi Tarnobrzeskiego Porozumienia Prawicy przeproszenie za rozpowszechnianie w gazetce wydanej. Ja już szczegóły tych 21 kłamstw powielonych w tej gazetce nie będę wracał. Zresztą na łamach lokalnej prasy wówczas ukazało się takie postanowienie sądu, to warto wrócić, ponieważ ludzie honoru mają to do siebie, że realizują wyroki niezawisłego sądu. Dzisiaj niestety nie doczekałem się do dzisiaj takiego postanowienia. W związku z tym po 4 latach prezentuję coś, co zostało przeze mnie sfinansowane, aby mieszkańcy Tarnobrzega poza otrzymaniem jakichś gadzinówek do skrzynek pocztowych mogli dowiedzieć się, jakie były prawdy.
Ale panie prezydencie, z całym szacunkiem, ale to zupełnie nie ma związku, żadnego związku z panem.
No ja rozumiem, pani redaktor, ale ja już podpowiem, ale proszę panią, no ja rozumiem, że państwo preferujecie dziennikarstwo.
Mieliśmy przed kamerami konkretnego człowieka z konkretnym problemem i ten pan twierdził, że jego zwolnienie. Nie, nie, ja po prostu chcę uzyskać odpowiedź na swoje pytanie.
Pani Wiolu, preferujecie dziennikarstwo spod stołu, więc pani dostanie, ale spokojnie, ale spokojnie. Drodzy państwo, w związku z tym ja to, co miałem do powiedzenia na temat działalności pana Kiełba, skomentowałem na blogu. W najbliższych dniach będę zarejestrowanym kandydatem na prezydenta. Możecie państwo, mogę wam nawet obiecać, że będziecie państwo na bieżąco informowani o rozwoju sytuacji. Chciałbym zwrócić uwagę na fakt, że nikt nie został zwolniony, bo kiedyś był taki kawał o radiu Rewań. Nikt nie został zwolniony, nigdy nie byłem w żadnej hurtowni.
Nie pan, nie pan. Pracownicy Urzędu Miasta.
Sekundeczkę. Nie interweniowałem, nie znam właściciela tej hurtowni i to jest takie porzekadło na temat faktów, a jak się coś nie zgadza, to gorzej dla faktów. W związku z tym chciałbym również z całą tutaj świadomością powiedzieć, że pani Sylwia Witczak nie robi żadnych zakupów dla Urzędu Miasta. Więc jeśli ta kampania wyborcza ma polegać na jedynej kwestii związanej z pomawianiem mnie, to nie jest pierwszy przypadek, bo drodzy Państwo, przypomnę tylko fakt, że ktoś donosił na mnie do CBA. Zapraszam jutro na sesję, ponieważ w trakcie sprawozdania z prac prezydenta będę Państwa informował o kolejnej kompromitacji Jana Dziubińskiego i środowiska mojego miasta, które to środowisko doniosło do prokuratury na mnie i na panią skarbnik Marię Brzeską o fałszowanie ksiąg rachunkowych.
Nie wiem, czy Państwo, jeśli zapytacie księgowego, ekonomistę, to jest bardzo ciężkie, to jest bardzo ciężki zarzut. Oczywiście prokuratura nie wszczęła postępowania, pomijając, że to jest kolejne doniesienia kolejnych osób, których nazwiska sobie dzisiaj daruję. A najśmieszniejsze w tym wszystkim jest to, że donoszący na mnie i na panią Nabrzeską wiceprzewodniczący Rady Jan Dziubiński, który się podpisał pod tym, nawet nie potrafił uzasadnić, dlaczego donosi, bo jak stwierdził podczas zeznań przesłuchiwania w prokuraturze, jego źródło informacji zmarło. W związku z tym on nie wie, dlaczego doniósł na urzędującego prezydenta. W związku z tym, drodzy Państwo, tak jak w poprzedniej kampanii dwa razy wygrałem z tym samym środowiskiem, szyldy sobie środowisko zmienia, nie mogą się dogadać, dzielą się przez pączkowanie, ale to nie jest jakby mój problem. Z tym samym środowiskiem zamierzam w momencie zarejestrowania skorzystać z przysługujących mi uprawnień w trybie i praw w trybie ordynacji wyborczej. Jak Państwo mnie znacie, na pewno skorzystam, ponieważ nie zmuszałem nikogo do tego, żeby szef stowarzyszenia, klubu czy jakiejś instytucji, organizacji oficjalnie popierał moją osobę. Więc można sobie mówić, nie uczestniczy w mojej kampanii żaden stażysta. A ja jestem w stanie na przykład poprosić uprzejmie kierowców na przykład z Urzędu Miasta, którzy w godzinach pracy musieli kleić plakaty 4 lata temu. No ale po to zmieniła się władza, żeby tych samych wypaczeń nie popełniać. Natomiast, drodzy Państwo, jeśli przewodniczący Rady tutaj siedzący, czy dyrektor mojej kancelarii, oprócz tego, że jest akurat w przypadku dyrektora moim pracownikiem, jest również moim znajomym i ma ochotę po godzinach pracy robić w kampanii wyborczej, co mu się żywnie podoba, to on to będzie robił. Natomiast nie będzie tego recenzował człowiek, który powinien rozliczyć się, dlaczego do dnia dzisiejszego miasto Tarnobrzeg nie ma uchwalone planu dzielnicy A1. Bo właśnie ten człowiek, który chce otworzyć przestrzeń miejską dla inwestorów, razem z wiceprezydentem Wójtowiczem, to jest taki radny Rady Miasta, jakbyście Państwo zapomnieli, chyba od 23 sesji nieobecny, ale dieta ubywa.
Przepraszam, panie prezydencie, ale o kim pan mówi? O kim pan mówi w tym momencie?
Proszę?
O kim pan mówi w tym momencie?
No mówię o kandydacie, który chce otworzyć przestrzeń, chce ten kandydat otworzyć przestrzeń.
Bo nie wiemy, o kim pan mówi.
Zapytajcie Państwo, Dlaczego jako naczelnik Wydziału wówczas Urbanistyki Budownictwa nie uchwalił stosownych planów, żeby ta przestrzeń gospodarcza miasta Tarnobrzega była otwarta i ile w wyniku takich nieudolnych działań miasto musiało ponieść kosztów związanych z przygotowywaniem choćby tylko jednego planu, bo już nie chcę za wszystkie plany pana kandydata od przestrzeni gospodarczej z jego działalności rozwijać i rozliczać. Więc drodzy Państwo, moja reakcja będzie, zapewniam Państwa, nie ma się co gorączkować. Chciałem tylko zwrócić uwagę na sposób prowadzenia kampanii wyborczej przez niektóre komitety, ponieważ jeszcze nikt nigdy nie wygrał wyborów w tym naszym kochanym mieście, prowadząc kampanię pomówień, kłamstw, sugestii i rzeczy niegodziwych. Chciałbym, żeby ci kandydaci, którzy mają tyle do powiedzenia, przedstawili swój program wyborczy. W jaki sposób mają realizować politykę inwestycyjną miasta w latach 2014-2018 i o tym dyskutujmy.
Panie prezydencie, ja rozumiem, że pan się nie wypowie na temat pana Tomasza Jędrala, który jest mieszkańcem Tarnobrzega i przed kamerami ogłosił, że miał z tym konkretny problem.
Ależ pani Wiolu,
Ja w dalszym ciągu nie słyszałam odpowiedzi na nie, nie, nie.
ja rozumiem, że pani reprezentuje tytuł medialny, ale jak się nie wypowiadam?
Proszę nie wybiegać. Ja...
Przecież cały czas się wypowiadam.
Nie, nie, pan nie mówi konkretnie na temat pana Tomasza Jędrala. Gdyby pan wypowiedział się konkretnie, bardzo bym prosiła o to, czy pan ma coś do powiedzenia temu człowiekowi, czy nie.
No ale jak konkretnie? No proszę panią, nie znam, ale proszę panią, już raz się wypowiedziałem,
Ja rozumiem,
Ale była odpowiedź.
no, ale była odpowiedź.
a nie
Ja rozumiem, że państwo macie problem, bo jeśli mówię dużo, drodzy państwo, są telewizje, które powstały po to, żeby obecnej władzy dokładać.
Nie, nie, ja nie mam problemu.
Do tego jesteśmy wszyscy świadomi, to się nikt nie musi przekonywać. Zresztą pani Wiolu, sama pani mówiła, że musi pani pracować w takiej telewizji, bo akurat tam znalazła pani pracę.
O, panie prezydencie, akurat wyciąganie takich rzeczy jest
W związku z tym, drodzy państwo, w związku z tym, drodzy państwo, trzeba sobie troszeczkę zadać trudu, żeby złapać kontekst sytuacyjny.
No nie.
Ja rozumiem, że sposób, w jaki operuję językiem, dla telewizji, która ma działać wybiórczo w celu osiągnięcia pewnego zamierzenia, jest trudnością. Ale jeszcze raz powtórzę. Nie znam właściciela hurtowni, nie dzwoniłem, nie interweniowałem. Pani Sylwia Witczak nie robiła żadnych zakupów w tej hurtowni na rzecz Urzędu Miasta. No i tyle. A jeszcze na dodatek, bo zrozumiałem z kontekstu, że pan został zwolniony, pan pracuje w tej hurtowni. W związku z tym mogę to...
Nie, pan został zwolniony obecnie.
Proszę?
Pan został zwolniony obecnie z powodu stresu, jaki przeżył.
A, no to ojejku, no to chyba ja za ten stres nie odpowiadam. Więc jest to stek kłamstw i pomówień i jeśli pani oczekuje mojej reakcji na ten temat, to proszę uzbroić się chwilkę w cierpliwość.
Nie. Ja oczekiwałam konkretnej Odpowiedzi właśnie.
No i otrzymała pani konkretną odpowiedź 15 minut temu i otrzymuje pani ponownie, ponieważ jest to insynuacja, tak jak wiele insynuacji, które... Natomiast dziwi mnie to, że pani jest obecna na konferencji i akurat na tamtej konferencji pani realizuje, nie pytając o szczegóły. Natomiast tu jest pani dociekliwa, ale widać, na tym polega wolność mediów. W związku z tym...
Pan sam jest dziennikarzem i pan dobrze wie, że dziennikarze pytają o to.
Jeszcze będąc przy temacie, szanowni państwo, będąc przy temacie pana kandydata, chciałbym się też odnieść.
No przepraszam, pani redaktor, jest pani na konferencji, pani przewodniczący, tylko zakończę tą kwestię, przepraszam.
Proszę.
Jest pani na konferencji i słyszy pani taki absurdalny stek głupot. Bo już nawet nie będę mówił, że kłamstw. I panią nie korci to, żeby zadać pytanie i pana kandydata, czy pana J pognębić, a o co chodzi, a jaką rolę miał prezydent? Czy pani jest zadowolona to, czyli jeśli
Pan dobrze wie, panie prezydencie, że rolą dziennikarza jest konfrontacja faktów. Ja tylko zapytałam o pańską reakcję w tej sprawie.
nie, konfrontacja faktów to jest wtedy, droga pani, kiedy pani publikując pewien materiał konfrontuje fakty. Natomiast najpierw opinia publiczna żyje, pani Wiolu, opinia publiczna żyje przez 3 dni kłamstwem i formą pomówienia, a po 3 dniach pani odnosi się do tematu.
Więc proszę pana o wypowiedź w tej sprawie. Ja panu tylko przypominam, że my nie puściliśmy jeszcze materiału na ten temat.
W związku z tym,
Szanowni Państwo, może byśmy pozwolili po prostu wypowiedzieć się szerszej
dlatego
Nie
publice,
stanowisko, drodzy państwo,
puściliśmy materiału na ten
bo jeden temat dominuje.
epilog,
temat.
Nie, dla mnie to jest...
uspokajam państwa,
Najpierw chciałam uzyskać odpowiedź od pana.
możecie państwo na ten temat śmiało napisać, przekazać w przypadku mediów elektronicznych. Epilog tej sprawy na pewno będzie. Możecie państwo być co do tego pewni.